Cześć, witam Was z zamarzniętego jeziora w Szwecji. Partnerem odcinka jest sklepopon kropka com. Jeździmy na oponach Vredestein, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam chyba dosyć nietypowe auto jak na warunki lodowo-śnieżne. Jest ze mną właściciel Andrzej i w ogóle organizator całego tego wyjazdu.
Miło mi.
Powiedz nam, co to jest i, i co to tutaj robi.
<laughs> Jeździ! Mamy tutaj Megane Trophy R. Auto, tak, jedna z pięciuset sztuk, to jest bodajże numer czterysta sześćdziesiąt chyba dziewięć, jest na progu, także nie pamiętam jeszcze dokładnie.
Czyli to jest ta limitowana, jedna z pięciuset sztuk. Aha. I on jest z polskiej dystrybucji normalnie?
On jest z polskiej dystrybucji, z dwanaście sztuk, ja jestem jak gdyby drugim właścicielem.
Bo słyszałem, że dwanaście sztuk chyba było na Polsce. Na, na, na Polskę. Aha.
Pierwszy właściciel zerwał naklejki, miał jakiś koncept na ten samochód, naklejki są zamówione, będę chciał, żeby ona była w oryginale.
Wow. Mhm. Okej. No bo powinna też mieć te czerwone koła, tak?
Czerwone koła są, ale to są dziewiętnastki, ja przyjechałem na osiemnastkach, także wygodniej przede wszystkim, tak?
Jasne. No i masz teraz kolec założony szwedzki.
No i tym no i kolec też na osiemnastkę był kupowany, więc teoretycznie był zamawiany, była osiemnastka.
Okej. Czyli tak, oni wypuścili to chyba w dziewiętnastym roku, dobrze pamiętam?
Tak, to jest dwa dwadzieścia jeden. E, wypuścili pięćset sztuk na cały świat, trzysta koni, czterysta newtonometrów, to na czysto.
Mhm. I to jest jeden osiem turbo, tak?
jeden osiem turbo, tak.
Cztery cylindry, manual, sześć biegów.
Dokładnie, dokładnie.
Yy, mamy Torsena z przodu, tak?
Tak jest, jest szpera i robię robotę.
I jest, i jest przedni napęd. I Andrzej tym lata po zamarzniętym jeziorze. A skąd taki pomysł?
Próbuję udowodnić, że można, że można.
No to mi się podoba, to mi się podoba, bo tu same G R Yarisy i czteronapędówki przyjechały.
E, wiem, bo na samym początku dużo gdzieś tam słyszałem opinii, ale dlaczego jedziesz ośką, skoro jadą same czterobuty, bądź te tylne napędy powinny być?
Aha.
Trzeba spróbować.
Zastanawiacie się, czemu opony Vredesteina wyglądają tak dobrze? Za design tych opon odpowiada firma Giugiaro. Vredestein współpracuje z wieloma tunerami, czego dowodem może być chociażby współpraca z Brabusem i do wersji Rocket, czyli do najmocniejszej G-klasy, która generuje ponad dziewięćset koni i tysiąc dwieście newtonometrów, Vredestein dostarczył opony w rozmiarze dwudziestu czterech cali. Więc nie tylko osiągi, ale również i wygląd jest tutaj ważny w tych oponach, dlatego jeśli szukacie opony, która będzie się świetnie prezentować na waszym samochodzie, powinniście zwrócić właśnie uwagę na opony od Vredesteina. A ja chciałbym przypomnieć, że w dalszym ciągu trwa promocja, możecie zgarnąć do stu czterdziestu złotych gwarantowanego zwrotu na sklepopon kropka com, także wbijajcie i korzystajcie również z kodu STRADALE. Wracamy do dzisiejszego odcinka.
Tutaj jest sporo różnic w stosunku do nawet zwykłej R S-ki, prawda?
Tak, nie masz tylnej skrętnej osi, brak tylnej kanapy, szyby z pleksy,
Mhm.
Wow!
Brak korbek z tyłu. E, tutaj masz specjalne właśnie mocowanie na felgi.
Aha.
Znaczy, bo ta ławeczka jest przygotowana typowo pod felgi. Te punkty tutaj to masz do pasów.
A, żeby mocować sobie koła.
Tak, ale też zapinasz tutaj koła.
Okej, okej.
Bo siatka jest z tyłu e, w bagażniku.
I ta siatka, ta rozpórka, to wszystko jest seryjne wyposażenie.
Tak, to jest seryjne. I tutaj masz siatkę, którą mam zapięte felgi.
Wow. Aha.
Moją przerzuciłem po prostu sobie tutaj do wewnątrz, do bagażnika, a normalnie ją zakładasz jak gdyby w drugą stronę.
No, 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 no.
Celowo położyłem sobie jakiś kocyk, ponieważ tu jest taki, wiesz, plastik i nie chciałbym go też poniszczyć, porysować.
Mhm. No jasne, jasne.
Eee, dwa, on jest taki dosyć śliski.
Aha, aha.
Wiesz, bagaże to wszystko to by jeździło po tym bagażniku, więc dlatego tak na, na, na podróż postanowiłem sobie to.
No tak, no tak. Nieźle. Czyli redukcja masy na, na maksa. A to na trzysta?
No to na czysta. To na czysta.
No to faktycznie nieźle.
No to na czysta i powiem szczerze, że w porównaniu do Toyoty, gdzie tam Toyota waży tonę dwieście osiemdziesiąt czy dwieście, tak, no, no to tysiąc trzysta tutaj i zobacz, jaki on jest napompowany, tak?
Jakoś tak, no. Sporo większy samochód w ogóle, nie? No i cztery furtki.
No.
Widzę, że tak, jest akrap, też centralny.
Tak, fabrycznie jest Akrapowicz.
Mamy karbonowy dyfuzor, piękny. Jeszcze w całości. <laughs>
Robert. <laughs> I taki ma pozostać.
Jak on brzmi na tym akrapie? Jest bardzo głośno w środku, jak jedziesz, czy...
Yy, nie, właśnie jest tak przyjemnie. Zresztą Akrapowice z tego słyną, że one nie są takie, takie mocno rykliwe, ale zarazem mają taki specyficzny swój klang, tak?
Aha. Mhm.
No i fajnie strzela wydechem.
No tak. No super.
Także tutaj pod tym kątem robi robotę. Ale wiesz, przede wszystkim tutaj też nie chodziło o to, żeby, wiesz, ten dźwięk wydobyć, tylko o wyjście spalin, żeby on szybciej jak gdyby pluł tymi.
No tak. Jest.
czterysta pięćdziesiąt dziewięć, no.
Nieźle. No i te kubełki.
Tak, tutaj masz fabrycznie Sabelta kubełki.
To już... Wow.
No i cała ta siatka z tyłu też jest właśnie to Sabelt robi, tak?
Aha. W miarę komfortowe w trasie, jak jechałeś tutaj?
Nie narzekam.
Okej.
Nie narzekam.
Zajrzymy pod machę?
Tak, jak najbardziej. On tutaj ma, można powiedzieć, serię, ze względu na to, że Renault jakoś tak nie bardzo lubi tuning.
I ten karbon, to wszystko to też jest fabryczne.
Fabrycznie. To jest fabryczna, tak, tak, dokładnie. Ona została...
Taki nakadakt jak z F czterdzieści trochę, kurczę, fajny.
No, no coś, coś, coś ten design. Zmieniony tylko jest filtr powietrza na wkładkę K N owską.
Aha.
Z takich rzeczy blow-offa mu zamówiłem, jeszcze, jeszcze nie dotarł, także tutaj za bardzo jakichś takich większych modyfikacji nie ma sensu robić, bo one maksymalnie plują trzysta dwadzieścia koni, także.
Mhm. Aha. No i oczywiście pokrywa silnika jest cała z karbonu, bardzo ładnego.
Więc tak, i powiem tobie szczerze, jak robiłem pierwszy przegląd w A S O, no to pan pierwszą rzeczą, którą zauważył, to tą właśnie e, przednią pokrywę.
Aha.
Sprawdził sobie cennik. Zgadnij.
No nie wiem, zdychę?
Nie. czterdzieści osiem tysięcy.
czterdzieści osiem tysięcy?
Tak.
Ała! No kurde. <laughs>
<laughs> Grubo.
No to bardzo grubo, to bardzo grubo.
No.
W ogóle przez to, że ona była taka limitowana i, i, i w sumie wszyscy się nią zachwycają, bo ona i na ringu zrobiła rekord przednionapędówek siedem czterdzieści, to Kurczę, wartość kolekcjonerska już jest spora.
Tak, siedem czterdzieści, siedem czterdzieści, no wykręciła. Czekaj, ja sobie to... Znaczy ono, one i tak już bardzo fajnie trzymają wartość, bo jak wejdziesz sobie gdzieś na mobile, no to poniżej siedemdziesięciu tysięcy euro nie ma.
No właśnie.
Nie znajdziesz.
Tak, tak, tak. Widziałem nawet jedną nówkę, to za niecałą stówę była taka bez przebiegu.
Tak.
No to już jest czterysta, powiedzmy sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm.
To już jest ała, ała.
Za Renault.
Za Renault. A ona nowa kosztowała, nie wiem, chyba dwieście sześćdziesiąt czy dwieście czterdzieści tysięcy.
Za Renault. dwieście czterdzieści. dwieście czterdzieści, no dwieście czterdzieści tysięcy.
No to, to naprawdę jest <laughs> coś fajnego.
No i też weź jeszcze jedną rzecz pod uwagę, że sporo osób, które kupiły te auta, nie jeżdżą kompletnie tymi samochodami.
Tak, tak, wiem, bo nawet mój znajomy, jeden też klient ma właśnie nówkę bez przebiegu i, i trzyma w garażu jako inwestycję chyba, chociaż mnie by korciło, żeby tym jeździć.
No, no właśnie. A tu widzisz śnieg, lód, mróz.
Ale to szacun dla ciebie, że właśnie coś tak limitowanego przyjechałeś tu na kołach z Polski, jesteśmy jakieś siedemset kilometrów na północ od Sztokholmu, osiemset, i jeszcze założyłeś szwedzkiego kolca <laughs> i upalasz po jeziorze.
Tak jest. osiemset prawie. No.
To naprawdę super.
Ale yy, inaczej, bez, bez kolca nawet nie byłoby tutaj możliwości jazdy, wiesz, bo ona strasznie mocno tą szperą ciągnie, e, więc nie, nie byłoby nawet szans, żeby to jechało.
Mhm. No tak. Widzę, że chlapacze też dołożyłeś, tak?
Tak, chlapacze sobie dołożyłem po zeszłym roku, po, po pierwszym naszym wyjeździe, ze względu na to, że jest zawsze jakieś takie, wiesz, większe bezpieczeństwo tutaj, jeżeli chodzi o tą część samochodu, że mniej tego jakiegoś tam, jakichś kamyczków, nie kamyczków wyleci na lakier.
Mhm. No tak.
No bo ona pierwotnie będzie zabezpieczona na wiosnę, cała będzie w P P F-ie, bo ma w tej chwili maskę, zderzak, reflektory i grill, a tutaj to, co widzisz na dole, takie plastereczki, no to jest moja e, inwencja taka twórcza.
Mhm. Mhm.
Tutaj sobie tak po, po prostu tylko na wyjazd, najtańszą jakąś folią bezbarwną, żeby, żeby zabezpieczyć, tak, żeby ochronić, ale pierwotnie będzie cała oklejana.
Okej. Żeby tylko ochronić. No tak. Jasne. A jaki w ogóle auto ma teraz przebieg? Dużo już nie pojeździłeś?
czternaście tysięcy.
No to nie za dużo. A byłeś na torze takim asfaltowym latem?
Ja
Jeździłeś już, czy jeszcze nie?
nie, bo ja ją, przy, ja ją kupiłem w zeszłym roku, także już nie miałem okazji e, polatać nigdzie, ale plan jest, e, żeby w tym roku pojeździć.
Aha. No bardzo jestem ciekawy, jak ona się spisze, bo bardzo dobrze o niej wszyscy mówią, że, że daje radę na torze, nie?
Znaczy, wiesz co ci powiem, tak jak mógłbym ją porównać z Toyotą, to Toyota ma tą tendencję do zarzucania tyłkiem, bo dochodzisz do zakrętu, dohamowujesz ją mocno, ona unosi ten tyłek i już zaczyna jak gdyby ten tył ci gdzieś tam uciekać, no bo wiadomo, napędy się włączają.
Mhm. Mhm. No, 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 no.
A znowuż w Megance jest plusem to, że ona nie ma tego tylnego napędu, więc nawet jeżeli ona delikatnie zacznie ci ją ustawiać, to zawsze ją przód wyciągnie.
Mhm, mhm, mhm.
I to się czuje, jak ona się prowadzi przede wszystkim. Tak jak na suchym zaraz po zakupie próbowałem gdzieś po jakichś zakrętach pojeździć, no to powiem tobie szczerze, jak za sznurkiem.
No te R S-y w ogóle zawsze słynęły z tego, że bardzo neutralnie się zachowują, nie? Że też nie płużą tym przodem jak typowe ośki, tylko że są bardzo neutralne w zakrętach, nie?
Tak. Tak. Znaczy, bo nie wiem, czy wiesz, ona względem e, zwykłego R S-a ma tutaj zupełnie inną zwrotnicę.
Mhm.
i dwa stopnie jest pochylone koło.
Okej. Jeszcze bardziej o ten, aha.
Także ona nie ma żadnych kamberów na górze, a i tak ma koło pochylone.
Mhm.
Dlatego
Właśnie, bo tu w ogóle chyba jest Öhlins, nie? Szwedzkie zawieszenie notabene w serii.
tak, tu masz, tu masz Öhlinsa zawieszenie, tak, z możliwością regulacji wysokości i twardości.
Mhm.
Można ją jeszcze piętnaście milimetrów obniżyć względem tego, co w tej chwili widzisz.
Aha. No pięknie.
Także ona jeszcze nie jest maksymalnie obniżona, no ale tutaj wiesz, warunki są takie, jakie są. Obniżanie auta to nie byłby dobry pomysł.
No nie, no tutaj to nie ma sensu. I co, widzę, że Brembo tu jest czterotłok na przodzie.
No. Tak, trzysta pięćdziesiąt pięć tarcza, także tak dosyć, dosyć to hamuje.
Daje radę. Nie pozostaje nam nic innego chyba, jak sprawdzić, jak to jeździ. Przewieziesz mnie tutaj ze dwa kółeczka?
Nie ma problemu.
No ośką po lodzie to jeszcze tak... I to taką to nigdy nie jeździłem. No bardzo jestem ciekawy.
Ja wierzę, że dużo osób jest w ciężkim szoku, jak zobaczyli, że Ośka tu przyjechała.
No to teraz sprawdzimy, jak to jeździ. Zostańcie z nami, bo myślę, że <laughs> będzie się działo. Jedziemy poganiać G R Yarisy. Sobie zdejmę kurtkę.
Wsiadaj, wsiadaj. Rzuć ją sobie tutaj za fotel, bo ona...
Tak, tak. Chciałem powiedzieć na tylną kanapę, ale nie mamy.
Nie, bo tam będzie latać.
<laughs>
Jak ci siedzi?
No, <laughs> sportowo, ale mieszczę się, także fajnie. Uch, pas z czerwoną nitką.
No takie, takie wiesz, takie akcenty, detale, to powiem ci, że to wszystko później w całości robi jakąś tam fajną robotę.
Sportowy. No pewnie. A, czyli na rejs, tak?
Tak, no bo ja tu mogłem skonfigurować i ustawiłem od razu, wiesz, trakcję wyłączoną, bo tak to by nie było fanu z jazdy.
Mhm.
Można wrzucić?
Kurde, jak to jedzie, faktycznie. Fajnie dupką zarzuca. Wcale nie musisz jej podcinać ręcznym, widzę.
Nie.
Uhuhu. Tylko odpu- odpuszczasz gaz i idzie. O, tu mamy jakąś chyba awarię.
Tak. Musimy trochę zwolnić, bo tutaj nas ktoś spowalnia.
Ale fajnie na tym kolcu, bo tak nadajesz kierunek, odpuszczasz gazu i dupa już wylatuje.
Tak, no, no dokładnie.
O kurde, nieźle.
Troszeczkę się trzeba napracować, no ale jak widzisz, ośka daje radę.
No, ale czuć, że ten torsen tam, kurde, zacieśnia fajnie, nie? Że jednak w kierunku zakrętu się wyciąga.
No.
No powiem ci, że jestem w szoku, że <laughs> z ośki można mieć fan latając bokiem. I to bez użycia ręcznego praktycznie, no.
Bez, bez użycia ręcznego, no.
Szok.
Wiadomo, że tutaj, o, widzisz, nie wyciągnie tak szybko jak...
No tak, no i wyprostuję ją szybciej, ale, no ale to kolec chyba podstawa, co?
No ale zobacz.
Na zwykłej zimówce to bez szans, nie?
Nie, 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 co ty, nie byłoby możliwości w ogóle jazdy. No ale zobacz, ja ją sobie cały czas...
No ale właśnie mówię, dokręcasz i ona, kurde, słucha się.
Tak.
Ja myślałem, że ty cały czas, wiesz, szarpiesz za klamę jak jeździsz, a tu nic.
Nie. Nie. Nie.
No w szoku jestem. Ha.
Zdziwiony, nie?
Niesamowite, no naprawdę.
Zobacz jaki bok.
Nie no, zabawa przednia. Ale dobrze brzmi, fajnie też ten akrapik. <laughs> No tutaj to bok piękny. Teraz już rozumiem, dlaczego ją tu zabrałeś. <laughs> Teraz zrozumiałem.
Zobacz, bez rękawa.
I co, to wszystko na trójce się dzieje?
Cały czas, no cały czas trójka.
Tak? Cały czas trzy. Cały czas trzy.
Rzucimy ją trochę jak burca.
<laughs> Z ryby. <laughs>
Jest fan, co?
No jest, jest. Fajnie, bo tak bezpiecznie, bo wiesz, że w razie czego wklepujesz gaz, ona się wyprostuje i wiesz, nic się nie stanie, nie?
Tak, no dokładnie.
Trening dobry. <laughs> Ręce cię nie bolą wieczorem?
Nie.
<laughs> Wytrenowany już.
Teraz z ręczniaka. No i się wyciąga.
Nie, no super.
Ale nie przypuszczałeś, co?
Nie, nie, naprawdę.
Stawialiście na początku, co on będzie robił tą ośką.
Nie, no ja mówię, kurde, co on będzie robił? Mówię, no dobra, no wziął ośkę, pogięło gości, jeszcze taką ośkę limitowaną w ogóle, że mu nie szkoda, że kurczę, to...
Pogięło gościa. Chcesz zrobić okrążenie?
Kurczę, no mnie to nie trzeba namawiać, no. Odsunę sobie troszkę.
Nie ma problemu.
Nie będę ci tu...
Ja mam tam zawsze swoje znaczki porobione.
On jest w ogóle regulowany? Nie, jest tylko przód, tył, nie ma ten.
Czy nie, góra dół jest też, możesz, ale musisz go od, poodkręcać, bo on jest przykręcany.
A, góra tu też. Mhm. A, no, no, no.
To nie ma.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio przednim napędem jeździłem.
To masz okazję.
Ale fajnie skrzynia biegów też lewarek pracuje. Ty, no faktycznie fajnie go zarzuca, no.
No. Nie ma problemu.
No, starczy odjąć gazu, nadać kierunek, kierunek.
No. Tutaj jest ta, ta sekcja fajna, bo jak go szybko przerzucisz, to, to on idzie z taką prędkością, że przelatuje praktycznie z lewej na prawą.
Niesamowite. Tak, no to jeszcze ma... Działa. Tak, tak. Aha.
No. I głębiej, głębiej sobie wjeżdżaj w zakręty, tak żeby bliżej przy słupkach iść, wtedy on jeszcze lepiej będzie się tak prowadził, będzie taki bardziej precyzyjny.
Aha. Niesamowite.
No już teraz za szeroko, za szeroko.
Nie, no powiem ci, że szok. Ale fajnie też wstaje w ogóle ten z tej trójeczki.
Tak, nie, nie, nie dławi go. No, dlatego nie, nie wbijam ani dwójki, czwórka już tak za wysoko, wiesz?
Mhm.
Nie widzę sensu w ogóle.
Nie no, boki <laughs> fajne można zapiąć.
I bez, i zobacz, i bez ręcznego.
Niesamowite auto. Nie, nie dotknąłem ręcznego w ogóle.
No, jedź, jedź. Daj mu czwórkę i tam go wrzucisz w, w zakręt. Dasz radę?
Nie wiem. <laughs> Zobaczymy.
Próbuj.
Trochę za szybko przyciąłem, ale o.
Dawaj, dawaj!
Idzie, dobrze idzie.
No kurde, żebym miał fan z przednio-napędowej renówki, to nie wiedziałem, że, że powiem takie słowa kiedykolwiek. I to na lodzie, no bo rozumiem, że na torze to ona daje radę, super, ale żeby na lodzie przednio-napędowa renówa dawała radochę, no to jest szok.
No i zobacz, tutaj pasażer może sobie swobodnie czytać książkę w trakcie swojego przejazdu.
Tak. No fajnie, że jak się ją dokręci, nie no, na tym kolcu też jest super, nie? No ale bez, bez szpery na przedniej osi to to zero.
Nie, bez szpery nie, nie, nie sądzę.
Zero fanu, nie?
Tak, bez, bez szpery sądzę, że nie dałaby rady.
Ale naprawdę są emocje w tym aucie, no kurczę.
Nie przypuszczałbyś, nie?
Bardzo pozytywne zaskoczenie. Tak, ale to trzeba się przejechać, sprawdzić, bo no powiem ci szczerze, że
No, to, to masz rację, to trzeba się, to trzeba wsiąść i po prostu przejechać się.
ale bardzo jestem ciekawy jak, yy, a już czuję, żeby było fajnie. Właśnie gdzieś tam właśnie na Nordschleife ją zabrać, nie? Na, na asfalcie.
A pojedzie w tym roku, pojedzie.
Rewelacja, bardzo mi się podoba.
Jesteś w szoku?
Jestem w szoku, bardzo ci dziękuję za prezentację i w ogóle za to, że mnie tutaj za kierę wpuściłeś.
Nie ma za co.
Dzięki za zaufanie. Super, rewelacja. Dajcie znać, czy wam się podoba takie coś, taka limitowana sztuka. No i co sądzicie o właśnie upalaniu ośki na lodzie, bo tak jak widzieliście, można <laughs> mieć naprawdę dużo fanu.
I bez ręcznego.
I bez dotykania ręcznego.
No tak, ale musi być szpera i musi być też moc, tak?
Mm.
Bo to, to jednak jedno idzie z drugim w parze.
No, dokładnie. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Na razie.